Dzisiaj, moi drodzy, <clears throat> żebyście nie mówili, że jestem jakimś, słuchajcie, oderwanym od rzeczywistości popierdoleńcem. Macie tutaj palmę, oliwki i stanowisko badawcze z ruskim mikroskopem. Na ruskim mikroskopie znajduje się masoneczka. Mamy ustawione powiększenie na 50 razy. Najmniejsze, jakie jest na tym ruskim mikroskopie możliwe, i postaramy się zajrzeć do środka. Także słuchajcie, nie mam trzeciej ręki, więc nie będę tego czegoś tam dźgał, co zobaczę nożem, ale chciałbym, żebyście zobaczyli, bo to nie wykracza poza nasze możliwości badawcze. O, jest uśpione włókno M. Mam nadzieję, że to było dobrze widać. Także niedowiarkom dziękuję i do widzenia.